Najpierw powiemy wszystkim koniecznie, przedszkole nasze najlepsze w mieście.
Właśnie my wszyscy do niego chodzimy, dlatego chętnie o nim mówimy.
Pędzi pociąg rozśpiewany, a z wagonów tysiąc chustek do was kiwa. Pędzi pociąg roześmiany, a ze śmiechu krztusi się lokomotywa.
Na, na wycieczkę wyruszamy, z biegiem Wisły pojedziemy. Zapraszamy wszystkich chętnych.
Na wycieczkę kraj ojczysty poznać chcemy. Wszak podróże kształcą, o tym nie od dzisiaj wiemy.
Popłyniemy Wisłą razem z rybitwami. Zobaczymy miasta, co leżą przed nami.
Wiele wiosek, wiele miast rozrzucone w Polsce jest, takich małych, takich wielkich, bardzo pięknych miejsc.